No, słyszałem kiedyś o tym, że można stracić głowę dla kobiety, ale...
Ja kiedyś straciłem.
Tak?
Mhm. Dawno temu oczywiście.
Ale jest całkiem na swoim miejscu.
Czasami można stracić głowę dla kobiety.
A dzisiaj historia o człowieku, który stracił i nie odzyskał tej głowy.
Z Pisma Świętego?
No, także znowu będzie
Ale nie stracił głowy dla kobiety, tylko dla kobiety, tylko przez kobietę.
przez kobietę. Czyli jednak ta kobieta znowu pojawia się jako...
Ciekawy motyw.
Tak. Czyli Jan Chrzciciel.
Znany prorok.
Dziki prorok.
Gwałtowny prorok.
No ale po kolei. Pierwsze wzmianki o Janie Chrzcicielu to są wzmianki zaraz przed narodzeniem Jezusa, kiedy Maria przychodzi z wizytą do Elżbiety i wtedy Jan wariuje pod sercem matki.
W jej łonie z radością.
Można powiedzieć, że już wtedy się ujawnia jego gwałtowna natura. Z radością zareagował wyraziście, konkretnie.
No tam, to przepiękne słowo, nie? Że skakał jak młody koziołek, dokładnie chyba tam jest.
Pamiętamy historię niepłodności jego rodziców, nie, nie mówienia jego ojca. No ale skupmy się na samym Janie, Janie Chrzcicielu, który, o którym dużo nie wiemy tak naprawdę w słowie. Wiemy, że pewnego dnia postanowił opuścić swój dom i żyć samotnie.
Ciekawe, bo żyje bardzo surowo.
Mhm.
Odzież wielbłądzia, mieszka gdzieś tam w jaskini.
Wcina szarańcze i miód.
Oho, ciekawe. Taki przykład człowieka, który też żyje w jakiejś pokucie mocnej, takiej mocnej ascezie.
Mhm. Zupełnie w oddaleniu od innych, bez kontaktu ze światem.
Mhm.
Aż pewnego dnia to się zmienia.
Bóg posyła go i zaczyna głosić słowo.
Tak jak go nie było, dla świata tak nagle pojawia się i zaczyna od razu działać. I gromadzi wokół siebie bardzo dużo ludzi. Można powiedzieć, że tak nawet taka konkurencja trochę rośnie na boku Jezusa.
No tak po polsku patrząc, no to jest człowiek, który głosi, który gromadzi uczniów, którzy są zafascynowani jego stylem życia, powstaje wspólnota.
Mhm.
Niektórzy mówią nawet, że razem mieszkają i taka pierwsza wspólnota monastyczna, są też takie teorie.
Mhm.
Ale jest to człowiek, który, Jan Chrzciciel, jednak nie traci tego, tego, tej hierarchii Pana Boga w swoim życiu. Zresztą chociażby pewnie zajął, mógłby zająć najwyższe miejsce.
Zresztą jego posłannictwo jest owocne.
Tak. Głosi i ludzie idą za nim.
Gromadzi ludzi, nawracają się, zmieniają swoje życie, chrzci, więc w ogóle pojawia się też motyw chrztu właściwie od Jana, bardzo mocno wyrazisty. Chrzci wodą. No i kolejna scena, kiedy widzimy spotkanie już dorosłych Jana Chrzciciela i Jezusa, kiedy
Rzeka Jordan.
Jezus jakby wchodzi też pod tą posługę Jana Chrzciciela.
Tak, prosi o Jana o chrzest.
Mhm. Też bardzo mocna scena.
I oczywiście tutaj w tej scenie najczęściej koncentrujemy się na tym, co dzieje się później, czyli ten głos z nieba, Duch Święty, ale samo to wejście do chrztu Jezusa myślę, że jest bardzo, bardzo wymowne.
No, no pokazuje rys Jana, nie?
Mhm.
Bo Jan jest mężczyzną twardym, myślę, że bardzo też takim konkretnym, podejmującym swoje życie bardzo poważnie, a z drugiej strony ma tą właśnie tą niesamowitą cechę, czyli jest pokorny.
I od razu dzięki temu też rozpoznaje Jezusa, no bo słyszymy te słowa, że nie jestem godzien zawiązać ci rzemyka u sandałów, więc od razu to spotkanie powoduje, że Jan ma w sobie taki zmysł
Tak, roz, rozeznanie niesamowite duchowe.
rozeznania. Mhm. Człowiek sukcesu, jego posłannictwo jest owocne, wszystko się udaje.
Wprowadza Mesjasza, wy, no, niesamowite, rozpoznaje Mesjasza.
Tak jest. A jego śmierć jest strasznie, no nie wiem, nie chcę powiedzieć płytka, ale taka bezsensowna.
Wydaje się dziełem, dziełem przypadku wręcz, nie?
Dokładnie, zupełnie bezsensowna.
Dziełem emocji kobiecych.
Dokładnie, dziełem jaki, jakiegoś układu politycznego, rodzinnego, w którym on przypadkowo jest wplątany i staje się ofiarą tego układu.
Tak jakby kobieta sobie wymyśliła, no dzisiaj ma zginąć. I ginie.
I ginie. A zanim to się dzieje, też cały ten kontekst jego relacji z Herodem jest ciekawy, no bo ten Herod też jakoś go tam słucha. Jakoś tak też ma bojaźń wobec niego.
Mhm. Chętnie go słuchał.
Mhm.
Tak naprawdę go skazuje na więzienie, żeby tam Herodiada za bardzo nie marudziła, żeby wyciszyć, ale nie uszkodzić, bo go, bo go szanował.
Dokładnie. Zresztą później, jak słyszy o Jezusie, Herod to pierwszy myśli, że to Jan zmartwychwstał.
Ja, Jan, Jan zmartwychwstał.
Mhm, mhm.
No.
Więc to w nim też mocno pracuje wszystko. No ale dobra, abstrahując od Heroda, który robi coś strasznie głupiego yy, i przez to ginie Jan Chrzciciel. Tuż przed jest jeszcze cała taka piękna scena wymiany informacji między uczniami Jezusa, uczniami Jana.
Znaczy ja myślę sobie, że to, to jest takie właśnie, właśnie, właśnie ważne w Janie, że tak po, po, po ludzku patrząc, śmierć jest bezsensowna.
Absolutnie.
Kobieta sobie wymyśliła, się stało, jak to tak wyszło, Herod nie potrafi odmówić, nie?
Nie umiera za wiarę w męczeństwie, prawda?
Nie umiera za wiarę.
Tylko...
Trochę z głupoty okoliczności, które są wokół, ale to dla mnie to jest niesamowite, że Jan się w tym odnajduje, że Jan w tym widzi też drogę Pana Boga, że Jan w takiej swojej pokorze, w rozpoznawaniu Jezusa, on jest taki, sprawia wrażenie, że wie, że to jest ten moment.
Mhm, mhm. Mhm.
Ja życie kończę, ale jest coś o wiele ważniejszego. Jan posyła swoich uczniów, już będąc w więzieniu, żeby się dowiedzieli od Jezusa, czy jest Mesjaszem, czy ty jesteś tym, którego mamy oczekiwać.
Mhm.
Tak jakby chciał Jan ostatecznego potwierdzenia przed śmiercią.
Mhm.
Czy, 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 czy ta jego misja się wypełnia, czy ta jego misja dochodzi już do końca, nie? Niesamowite, że Jan jest gotowy na odejście, nie? Jemu się marzy jedna rzecz. Rozpoznał Jezusa jako Mesjasza, prosi jeszcze jedno potwierdzenie, jest gotów odejść.
Gotów odejść, ale też te całe, tą gromadę najbliższych uczniów, którzy są przecież mu wierni, którzy prawdopodobnie od kilku lat już go słuchają, tak jak mówiłeś, może razem mieszkają, tworzą tą wspólnotę.
Mhm.
No, Bez większych problemów oddaje Jezusowi, mówi idźcie za Nim.
Tak, wskazuje na Jezusa.
Też
Czyli tak naprawdę całe dzieło swojego życia oddaje, łącznie ze swoim życiem.
tak. Mhm. No też jest niesamowite, no bo to pokazuje jego prawdziwość, jego prorokowania, jego bycia prorokiem Nowego Testamentu. Właściwie mówi się, że jest na pograniczu tych dwóch testamentów.
Mhm.
Jego prawdziwość przejawia się w tym, że nie robi to dla siebie, dla swojej chwały, dla swoich zysków, no ale całkowicie chce wypełniać wolę Bożą, więc nie waha się. W ostatniej chwili to nie, nie prosi, żeby, nie wiem, załatwili mu uwolnienie z tego więzienia, żeby jakoś ta sytuacja została rozwiązana. Nawet nie prosi o spotkanie z Jezusem.
Tak.
Prawda? Nie ma jakiegoś interesu wobec Niego, że chciałby coś od Niego dostać. Po prostu chce oddać Mu swoich uczniów i to robi.
Wypełnia swoje dzieło, dzieło swojego życia. Tak naprawdę, po ludzku patrząc, to jego dzieło właśnie kończy się. No kończy się definitywnie. On umiera, uczniowie przychodzą do innego mistrza. Tak? Ten, yy, no wszystko, co robił, nawet ten, ta próba nawrócenia Heroda, żeby nie był z tą Herodiadą całą, nie przynosi efektu.
Mhm, mhm.
Ale Jan jest przekonany, odchodząc, tak, to jest to, to jest jego misja.
No i
Przygotował, na ile potrafił, na ile mógł, drogę dla Mesjasza i może odejść.
niesamowite jest to, że Jezus tak bardzo potwierdza Jego posłannictwo.
Tak.
Te słowa są bardzo mocne. Nawet ktoś większy niż prorok mówi o Janie Chrzcicielu. Nie? Oto ja wysyłam swego posłańca przed tobą, aby przygotował twoją drogę. Aby przygotował twoją drogę przed tobą. To no, bardzo mocne takie potwierdzenie słuszności działania Jana Chrzciciela, tego co robił. No, chyba lepszej nagrody Jan otrzymać nie mógł.
Z jednej strony jest to tragiczna śmierć, nie?
Mhm.
Taki koniec definitywny wszystkiego, po ludzku bez sensu, a z drugiej strony jest to wielkie zwycięstwo i osiągnięcie swojego celu życiowego. Takie to, co najważniejsze wypełnił.
Też takie całkowite poddanie się woli Bożej, bo my czasem mamy taki obraz, że jak jestem po tej dobrej stronie i staram się i robię, to nagle jestem tam taki parasol ochronny, który przed wszelkim złem tego świata mnie ochroni. A tu mamy Jana Chrzciciela, który absolutnie jest prawym, oddanym Bogu na służbie, który całe życie poświęcił na służbie dla Niego i nie, nie prosi o to, żeby Bóg go ratował z tej opresji, która jest kuriozalna, tylko całkowicie jest gotowy tą wolę Bożą wypełniać.
No to też jest takie ciekawe, nie? Bo często to jest też takie często protestanckie takie myślenie, że skoro jestem z Panem Bogiem, wierzę w Niego, jestem w relacji z Nim, chodzę w Jego obecności, to znaczy, że Będę zdrowy, będę szczęśliwy, nie umrę w wypadku, będę miał dużo pieniędzy, dużo dzieci i tak dalej, i tak dalej.
Będę miał dużo pieniędzy. No, chyba nawet można powiedzieć, że takie żydowskie, bo też to...
No też takie, bo to, to takie bardzo mocno żydowskie też, nie? A myślę sobie, że, że jednak ten Jan Chrzciciel jest taką, jest taką postacią, która łamie ten schemat, nie?
No, absolutnie.
Pokazuje, że można być człowiekiem sukcesu, stracąc wszystko.
Mhm. I jeszcze tego godząc się na to.
Godząc się na to.
Mhm.
To prawda.
No to jest taki przykład dla nas i takie pytanie o nasze intencje, tego co robimy, jak działamy, bo wszyscy chcemy iść za Chrystusem, chcemy głosić, takie mamy powołanie, każdy z nas ma głosić Chrystusa, ale czy naprawdę robię to dla Chrystusa? Czy naprawdę potrafię być tak odważnym i mężnym jak Jan Chrzciciel?
To jest pytanie gotowość tracenia. Czy jestem gotowy mhm. stracić, stracić, będąc Bogiem. Nie? Wiadomo, że w takim bilansie duchowym to i tak jest to wielki zysk i niesamowite dobro i tak dalej, ale w bilansie ludzkim jest to stratą często. Stracić głowę. To, to, to brzmi, brzmi w reklamie, stracić głowę dla Jezusa. Tak, tak brzmi pobożnie, nie?
Mhm.
Ale jak się to doczepi do tego Jana Chrzciciela, to brzmi już bardzo mocno. Też pobożnie, ale o wiele mocniej.
Czy ty jesteś gotowy głowę stracić dla Jezusa? Po ludzku głowę stracił przez kobietę, ale tak naprawdę w tym wszystkim było, był też jego wybór, jego decyzja bycia cały czas wiernym Bogu.
Ja myślę, że to jest dobre pytanie to na, to na każdy dzień, nie? Czy dzisiaj straciłem głowę dla Jezusa? Czy byłem w stanie podejmować takie decyzje, które są trudne, może niepopularne, może nie, nie, nie dające mi jakichś efektów i splendoru, ale są doświadczeniem straty dla Boga.
Mhm. Też warto się przyjrzeć, przyjrzeć, dla kogo dzisiaj tracę głowę.
Mhm.
No to wyszliśmy od tej kobiety, często takie, że tracimy głowę dla pieniędzy, dla sukcesu, dla poklasku, dla jakichś relacji. Tak naprawdę przychodzi nam to z dużą łatwością często, tracić tą głowę. A tutaj jest pytanie, czy jesteś gotowy tracić głowę dla Jezusa.
Mi się też podoba to, co jest o Janie Chrzcicielu, że tam jest, dodaje taki tekst, że gwałtownicy zdobywają Królestwo Niebieskie. Nie?
Mhm.
I tak sobie myślę, że trzeba być trochę takim gwałtownikiem. Dla mnie gwałtownik to jest taki człowiek, który czasami dużo nie myśli, czasami działa impulsywnie, ale mi się wydaje, że takim jest łatwiej stracić głowę. W sensie pozytywnym, nie? Że mają mniej takiego rozważania, takiego liczenia, bilansu, czy mi się opłaca, czy nie opłaca. A prorocy byli tacy, że czasami, czasami się wydaje, że są totalnie szaleni.
Mhm. I też widać u Jana Chrzciciela, że on ma tą zażyłość z Bogiem, nie? Że on jest na tej pustyni nie sam, tylko jest tam dla Boga, po to, żeby Boga szukać. To potem się przejawia w tym, jak on działa. Dokładnie wie, co ma robić.
Tak.
Tak? To jest człowiek, który wie, co robi. Nie? Nie widzimy tutaj gościa, który chodzi, dyskutuje, zastanawia się, tylko on przychodzi, robi swoją robotę. Nie?
I wie, że zakończył i że może odejść.
Dokładnie.
No, taki bardzo pozytywny przykład dla nas, ale też bardzo trudny do naśladowania.
Mi się nie podoba i podoba się jednocześnie.
Tak, perspektywa siedzenia na pustyni, wcinania szarańczy, żeby potem stracić głowę przez kobietę, po ludzku nie jest atrakcyjna.
Mhm. Ale warto, jestem przekonany, że to ma sens i to o wiele głębszy sens.
To też taka część o, o tym wychodzeniu na pustynię, bo często kiedy mówimy o pustyni, to widzimy Jezusa, który wychodzi na pustynię czterdzieści dni i najczęściej też ją spłycamy do tego ostatniego czasu próby, który właściwie był takim wisienką na torcie tej pustyni.
Mhm.
A tu widzimy też Jana, który sam wychodzi na pustynię również po to, żeby nabrać siły, po to, żeby rozeznać, po to, żeby wiedzieć, co ma robić. Czyli wchodzi, no, chyba nawet nie chodzi o samo miejsce jako pustynię, ale o taki czas dla mnie z Bogiem, tylko ja i Bóg. To jest to też jakaś odpowiedź na to, skąd brać siłę na to, by tą głowę dla Jezusa tracić.
Stracić.
Mhm.
Mhm. Czyli zostajemy z tym, tak? Czy jesteś gotów stracić głowę dla Jezusa? Czasami w sposób gwałtowny i mało logiczny. I czy jesteś gotowy też szukać pustyni, żeby mieć siłę i odwagę na takie mocne kroki w twoim życiu? Czy mocne rzeczy, które potrzebujesz zmienić, czy też stracić dosłownie?
Tego życzymy wam i sobie.
Czy, czy życzymy czego? Czasami, żeby chodzić bez tej głowy. Na chwałę Pana Boga.
Amen.
Amen.